Czy wynajem mieszkania to sposób na dochód pasywny?
To nigdy nie był dochód pasywny, bo tak na dobrą sprawę trzeba tym zarządzać. No chyba że mamy firmę, która za nas to robi i pobiera tam powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent za każdą miesięczny czynsz, no to okej, no to wtedy w porządku, no to można nazwać to w jakimś stopniu dochodem pasywnym, no bo ktoś inny się tym zajmuje, kogoś innego to interesuje, no wtedy mamy mniejszy zwrot, ale przynajmniej nie musimy się tym interesować. Jeśli sami to organizujemy, no to nigdy to nie jest dochód pasywny. Jak masz się dziesięć mieszkań, czy piętnaście, czy dwadzieścia, to to jest robota na pełen etat, bo tak na dobrą sprawę zawsze coś trzeba robić, zawsze ci najemcy dzwonią, a to coś się zepsuło, a to tutaj sąsiad zalał, a to ze wspólnoty mieszkaniowej trzeba coś ogarnąć. No tak na dobrą sprawę, jak już wchodzimy w naście mieszkań lub nawet kilka, no to już warto przemyśleć nad jakimś systemem, albo właśnie zewnętrzną firmą, albo jakimś systemem wewnętrznym, który tym wszystkim będzie zarządzał. No bo co innego jak się najmuje dwa trzy mieszkania, można to robić do skoku, można i w sumie nawet pięć i dziesięć najmować, jak ktoś jest mocno zorganizowany. No ale pytanie, czy nasza działalność korowa nie będzie nam przynosiła więcej satysfakcji, pieniędzy, więc czasami lepiej mieć mniejszy zysk i spokojną głowę, no to wtedy można, tak jak mówię, nazwać to jakimś tam pasywnym dochodem, ale jeśli chcemy się tym zajmować, no to to jest jakby robota, tak, to jest praca.